Jakaś afera tu jest. To przeczytajmy, stary. Bądź polską marką streetwear. Hajs, TikToki, imprezy, nastolatkowie, milionowe obroty. Chłop, do którego się zwracasz, chce sto ziko za logo. pięćdziesiąt procent ceny twojego tisa i oznaczenie. Targujesz się o dwadzieścia ziko. osiemdziesiąt ziko bez oznaczenia to maksimum możemy panu zaproponować. Może być też tylko za oznaczenie. Chłop się zgadza, ale fart. Chłop robi grafikę, chłop poprawia grafikę, koszulka nie wychodzi, więc brak oznaczenia. Chłop się pyta, o co biega. Pre- premiera przeniesiona. Premiera znowu przeniesiona. Chłop po pół roku chce tę kasę jednak. Przypał, co robić? pięćdziesiąt złotych, umowa o dzieło, to jedyne co możemy ci zaproponować, Elko. Jest dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wchodzi callout na Elkac. Usuwaj komentarze, dawaj bloki na I G. To wszystko za pięćdziesiąt procent ceny twojego tisa. Było warto. I tak podziwiam, bo callout wleciał po roku. Na początku myślałem, że chodzi o dwa dwadzieścia trzy, a nie dwa dwadzieścia dwa. Pamiętaj, że jak następnym razem będziecie kupować ciuchy, będziecie myśleć nad jakąś marką, to zastanówcie się, czy chcecie wspierać tego typu zachowania. Admorko. Co to jest Admorko, kurwa? Admorko. Eee... Okej, jakaś tam mareczka, tak? O, ludzie tutaj mają polajkowane. I Admorko podpierdoliło trzy półpaki za bluzę. Boxy krój. I tis. Cześć, jakiś koszt zrobienia napisu podania w twoich postach? Siema, wszystko zależy od czasu pracy, a tak ze stówkę około. osiemdziesiąt złotych blikiem jesteśmy dogadani. Dobra, kredyt zostanę jakieś, żebym był gdzieś wspomniany. Coś tam. Okej. W sierpniu będzie drop. September, October, November. Trzeba zapłacić pięćdziesiąt złotych brutto U O D i to jedyna możliwość zmiany warunków. Na dalsze negocjacje nie przystajemy. U. Termin sierpnia przeniósł się na czerwiec. A i go zablokowali. No nie wiem, co to jest, kurwa, ale no prawda jest taka, że większość tych marek streetwearowych i ludzi, którzy siedzi na grupkach, to są ludzie, którzy za dziesięć złotych sprzedaliby własną matkę i nieważne, czy oni kurwa handlują buty i mają stok za trzysta tysięcy, czy, czy są po prostu zjebami, kurwa, bez pieniędzy, nie? Bo oni tam wszyscy są zjebami. Tam normalnych ludzi to na palcach jednej dłoni możesz policzyć. A nawet jakby ci wypierdoliło trzy palce, to myślę, że nadal mógłbyś ich wszystkich zliczyć, tych normalnych na tych grupkach.
No to jest banda kurwa ludzi, która napierdala benzodiazepiny, tani kryształ i chodzi do Nuance kurwa w piątki i w soboty i raz za czasu widujesz ich we śnie, gdzie kurwa kupują jednego Moeta na sześciu. Więc no. Jakby sportowa Warszawka powinna zmienić na Instagramie po prostu swoje ten, yy, swoją nazwę na polski streetwear, jakby to bardziej accurate by było. Nie wiem, nie wiem, czy można tak powiedzieć, bo nie wiem, czy ktoś się obrazi, ale jeśli się obrazi, no to jakby mam wyjebane, bo ja wystarczy, że, że na przykład użyję słowa synchronizacja, oni już nie wiedzą, o co chodzi, więc przestaję w tym momencie oglądać. Ale jeśli szukacie potencjalnego partnera bądź partnerki do tego, żeby współżyć, albo nie daj Boże, w tym wypadku, żebyście byli razem, to warto też zwrócić, w jaki, na jakich grupkach oni siedzą na Facebooku. Jeśli siedzą na polskich grupkach streetwearowych, to najprawdopodobniej są po prostu z-, to zwykły waste of time. Naprawdę, ta, ta banda kurew bez mózgu. Ja, ja nie wiem, kurwa, no to jest najbardziej zjebane community, kurwa, ever, nie? No. Teraz każdy w tym głównie lata, w sensie nastolatki T P, w tym Adamko. A nie wiem, kurwa, no wiesz, jakby ja chuja wbijam w ludzi, którzy płacą innym ludziom, kurwa, za pracę pięćdziesiąt złotych umową o dzieło brutto, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi. Więc no. Dla mnie są zwykłymi pedałami. Bo wiesz, ja rozumiem wiele rzeczy, no ale jak oni tis sprzedają za dwie paki, to mają ze sto pięćdziesiąt zysku jak nie lepiej na tym jednym t-shircie, nie? Jakby możesz nie być cwelem. A jeśli to, czy jesteś cwelem, czy nie jesteś cwelem, określa te nawet już początkowe, bazowe sto złotych, ee, które negocjowali, kurwa, na, na osiemdziesiąt blikiem. <laughs> To też poważna firma. Ee, I w sumie rozchodziło się o osiemdziesiąt złotych. I to, czy jesteś cwelem, czy nie jesteś, kosztuje ci osiemdziesiąt złotych i ty wybierasz bycie cwelem, no to słusznie powinien być wbijany w ciebie kutas. No. Jakieś te grupki fajnie działa na przykład H S P L. Yy, wiesz co?
H S P L czy, czy te inne jakby pochodne, bo L K C i tak dalej, to, to są, to, to jakby dla mnie to są te same grupki. Czy jeszcze Hy-, Hype Talk był chyba coś takiego? Te, te grupy fajnie działały do momentu, kiedy ten streetwear się tak mocno nie wybił w dwa tysiące, nie wiem, osiemnastym roku, powiedzmy, i, i nawpuszczali masy tych kurwa spierdolonych ludzi, których sposobem na życie stało się wydropienie Yeezy w size czterdzieści cztery i sprzedanie temu tych butów, kto da dziesięć złotych więcej, nie? Czyli oni się tam, nie wiem, ugadywali na tysiąc czterysta, mieli czterysta złotych kurwa przebitki, ale ktoś dał tysiąc czterysta dwadzieścia i już kurwa z, z mordy dupę robili, bo kiedyś jakby to bardzo sztywne i nawet fajnie funkcjonujące community było, to, by, to byli ludzie, to zajawkowicze byli, ale potem tam masa jakichś kurwa pseudo-biznesmenów, kurwa kryptowaluciarzy, yy, którzy mają zero zero cztery Ethereum, yy, przyszła na tą grupkę i, i się tam kurwa wielkie biznesy bez faktury i kasy fiskalnej zaczęły odbywać. Yy, no, teraz niestety widzę, że te spierdoliny życiowe o, za następny cel obrały sobie, yy, handlowanie zegarkami. Yy, no i jak ja czasami widzę, kurwa, co oni piszą, to aż mi jest, kurwa, przykro, nie? Więc no, bo jednak mimo wszystko zegarki, zegarki, zajawka na zegarki i, i ogólnie rynek zegarkowy to bardziej szlachetne środowisko jest niż, niż kurwa dzieci, które chcą sobie jakieś trampki kupić do sześciu stów. Mm, no. I wtedy się wszystko spierdoliło, nie? Jak przyszli ci kurwa nowi fake balerzy. No. I tak najśmieszniejsza rzecz, która się na tych grupkach wydarzyło, bo kiedyś ogólnie było tak, dla tych, co nie wiedzą, że jak wychodziły pierwsze, pierwsze modele Yeezy, to one były dosyć ciężko do dostania, bardzo ciężko je było wydropić i miały bardzo fajną przebitkę, nie? Pod względem procentowym. Bo tam nie-, niektóre, niektóre papcie to za trzy, za, za trzy koła chodziły, one były chyba po dwieście dwadzieścia dolarów, więc niecałe tysiąc złotych, można było mieć z tego trzy koła, yy, no. Ale potem Adidas zaczął restokować te buty, czyli na przykład, wiesz, masz buty, masz buty za, miałeś tam buty, nie wiem, za dziewięćset złotych, za nie płaciłeś, albo nawet je kupiłeś, kurwa, trochę drożej, nie? Nie wiem, kupiłeś na przykład za, za tysiąc trzysta i liczyłeś, że one będą za dwa koła kiedyś, nie? A nagle, a nagle tyle tych butów, tyle tych butów poszło za dziewięć pak, że te wszystkie poszły w dół. Tu ten zarobek już stał się niepewny i takie paniczne było wyprzedawanie tych butów, albo nawet zdarzyła się historia, że puścili Yeezy, ja nie pamiętam, czy to Belugi dwójki były, czy coś, ee, i wszy-, wszyscy mogli to kupić. Jakby kurwa zero problemu było, żeby te Belugi dwójki kupić.
No i te buty po dziewięć pak, kurwa, przyszły. Dzieci myślały, kurwa, że będą miały z tysiąc trzysta, tysiąc pięćset. <laughs> Zapierdalały, kurwa, rodzicom pieniądze. Te buty przychodziły. Te, te buty przychodziły, ale nikt tych butów, kurwa, nie chciał, bo kto chciał, to te buty kupił. I paniczne, paniczna wyprzedaż była, kurwa, za osiemset złotych tych butów. Bo łatwiej się było staremu wytłumaczyć, że stówę mu zajebałeś, niż że przepierdoliłeś dziewięć pak na buty. No. Tam fuj śmieszna sytuacja była. Może, można na tym, wiesz, bo to jakby chwilowo się rynek zała-, załamał. Ci, co skupili te belugi, potem jakieś, jakieś jeszcze inne yy, modele restokowali. Chyba koniec końców wszystko zrestokowali. Zebry potem restokowali i tak dalej. Yy, no, no to no, śmiechotki były tak zwane, nie? To ci, co potem skupili poniżej retailu te buty, czyli ceny jakby sklepowej, yy, to sobie zarobili, bo potem te belugi chyba po tysiąc sto, tysiąc dwieście latały tam po jakimś czasie, nie? Jakby podniosły swoją cenę, ale ten panic sale był, kurwa, piękny, nie? No. Dokładnie teraz to samo z klapkami, że jest mocny dip, teraz na restocku i będzie znowu peak. E, no możliwe, no nie wiem, ja już nie czytam tych grupek, już mi się nie chce. Jakby dla mnie za dużo osób tam siedzi, kurwa, z problemami psychicznymi. Tam jeszcze, wiesz, tam jeszcze jest chuj ludzi, którzy jak potrafią rozwinąć skróty y, L C, B I N, H O, y, resale, retail, to oni myślą, kurwa, że są półbogiem, nie? A dla mnie to są, kurwa, zjeby, kurwa, nie? No. No. A to nie tak, że belugi teraz za dwa K chodzą? Nie wiem, trzeba by było... Nie wiem. Sprawdźmy na StockXie i odejmijmy z dwadzieścia procent. Eee... Okej. Interesujące, a belugi jedynki oni restokowali? Ja kiedyś pamiętam, jak jeszcze belugi dwójki nie wyszły. I, i ten. Aha, bo tu jeszcze jakiś reflektyw dodali. Kurwa, dużo tego jest, stary. Carbon Beluga. Ciężko mi nawet, kurwa, powiedzieć, który to but jest. No ale jakby ten pierwszy, który wyszedł, te belugi jedynki, no one miały ten pasek pomarańczowy. To... Yy... Serio, aż tak... Ile jest te buty? Serio? Z kafla czterysta? Dwa koła będą? Nie no, chyba tak, nie, nie.
Nie wiem. No to, to te buty kiedyś za osiem pak można było kupić, jak się dzieci wyprzedawały po nieudanym dropie. Tam byli ludzie, ludzie, którzy pomyśleli, nawet bo widziałem i, i znam osoby, które po siedemset osiemset par kupiło, nie? To wystarczy sobie pomnożyć osiemset razy osiemset złotych. No. Na Grailpoincie są dwa trzysta, no to zobacz, jak się wybiły te buty, prawie trzykrotność. I to nie wiem, może maksymalnie w pięć lat będzie, nie? Bo autentycznie za osiem pak można było te buty nowe kupić. A jak nie, no to maksymalnie ten retail dawałeś, to nie wiem, dziewięćset złotych wychodziło. No. Czy na tanie kupić Yeezy? Nie wiem, uderz do jakiegoś sprzedawcy. Ja już nie kupuję Yeezy, są mi niepotrzebne. Ja mam z osiem różnych kolorów i to były te pierwsze dropy. Ja mam pierwsze zebry, które kupi-, które ten, które, yy, które kupiłem, to były moje pierwsze Yeezy. tysiąc siedemset złotych za nie zapłaciłem i zapłaciłem źle, bo one po dwa trzysta potem chodziły. Mm, dostałem też zebry, bo te pierwsze zebry, no już takie kurwa, wiesz, zniszczone były w te siedem lat. A i tak zajebiście się trzymały. Bo to takie typowe bitersy. Y, dostałem nową parę, ten, tak po prostu z sentymentu Sandra mi kupiła. Mówi, masz nowe. Y, Jebry mam, belugi jedynki, dwójki, yy, krimy. A nie wiem, jak one się nazywają, bredy, że czarne z czerwonym napisem. Bo Black Stripsy to chyba były z, z paskiem takim, kurwa, łososiowym. Ja już nawet tej, kurwa, nomenklatury za bardzo w głowie nie mam, nie? Ja lubię w Yeezy chodzić, bo one, kurwa, są, są wygodne po prostu. One są... One są już takie outdated, nie? Już nie jesteś, kurwa, królem mody, jak w Yeezy chodzisz, bo wszyscy w tym chodzą. Albo wszyscy już w tym chodzili, to nawet jeszcze gorzej. Ja lubię w tym chodzić po prostu. Moje ulubione kolorystycznie? No ja zebry lubię, te bredy, które dostałem. Chyba Rafał mi kupił te bredy w zeszłym roku. Na jakieś, kurwa, urodziny. I, i krimy lubiłem. Ale się podarły. No. Czy moje box logo trzymam? Mam. Mam z cztery pięć par.